Czy Krosno Odrzańskie można nazywać stolicą polskich win musujących? Tak. Rośnie popularność winnic produkujących wina musujące metodą tradycyjną w Polsce. Z roku na rok przybywa osób, które chcą iść w tym kierunku, ale największe zagłębie ich produkcji znajduje się w okolicach Krosna Odrzańskiego. Wszystko zaczęło się od pół Polaka, pół Francuza, który przed laty rozpoczął produkcję w Gostchorzu, a następnie zaraził lokalnych winiarzy swoją pasją.
W Francji mówimy, jeżeli ty pokażesz, to będzie dla ciebie na zawsze, a jeżeli ty trzymasz twój proces, już wszystko będzie zgubić. I dlatego ja bardzo lubię pokazać, zrób taki, taki i to jest bardzo ważne.
Imię, nazwisko Guillaume Dubois znane jest nie tylko w Krośnie i okolicach. Winnica Gostchorze od lat odnosi sukcesy w całym kraju, a wino Gostart to już klasyka. Guillaume Dubois z winnicy Gostchorze potrafił zarazić miłością do win musujących swoich winiarskich sąsiadów. Choć jak się okazuje, nie wszyscy od razu byli chętni na produkcję wina musującego.
W roku 2010 kupiliśmy 2 hektary ziemi i żona, współpracując z Guillaume'em, pokazała mu tą działkę i on powiedział, że idealnie nadaje się do uprawy winorośli i w następnym roku przywiózł mi 100 krzaków. Byłem bardzo przeciwny nasadzeniom, ale poddałem się żonie. Posadziłem to i w następnym roku była następna porcja 200 krzaków i od 2016 bodajże stało się to moją pasją. Guillaume namówił nas najpierw na sadzenie winorośli, a gdy już zaczęły owocować, zaczął nas namawiać na właśnie produkcję win musujących.
Współpraca to słowo klucz. Lokalni winiarze wspierają się wzajemnie i razem działają na rzecz rozwoju i promocji win musujących. I przynosi to rezultaty.
Dzisiaj jesteśmy największymi producentami w skali kraju. Około 100 tysięcy butelek rocznie produkuje rejon Krosna Odrzańskiego.
Na terenie powiatu można znaleźć 7 winnic, a jak słyszymy, to jeszcze nie koniec.
Wiemy, że też powstają kolejne winnice. Taką nowością będzie winnica z Gubina, 1,7 hektara, Vitis vinifera szczepy, czyli odmiany szlachetne. Myślę, że to też kolejny fajny projekt, który będzie włączony do klubu 5, czyli może będzie nas już 6. Także fajnie, że to się rozwija.
Co ciekawe, podobieństwa między winami produkowanymi przez lokalnych winiarzy są nawet zauważalne przez ludzi z innych regionów Polski.
Na festiwalu wina Jasło Podkarpacie, 660 km stąd. Byłem ja i Marysia z Winnicy od Nowa.
Staliśmy po przeciwnych częściach rynku jasielskiego i klientka u mnie degustowała wino musujące w trakcie, kiedy Marysia podeszła do mnie zamienić ze mną dwa słowa. Ta pani spojrzała na Marysię, spojrzała na mnie, mówi: wie pani co? Pani wina smakują bardzo podobnie jak tego pana, więc osoba na drugim końcu Polski rozpoznała, że smak tych naszych win jest bardzo podobny, bo my jesteśmy stąd.
W ten sposób Krosno Odrzańskie staje się stolicą wina musującego.
Ja powiedziałem go tutaj, jak sobie robisz stolika win musujące w Krośnie Odrzańskiej. On powiedział tak, ale on nie myślał o to i pierwszy raz, bo są 5 winiarzy i oni zgodzili na to, żeby dobra, zrobimy wino musujące i tutaj jesteśmy 5 winiarzy, 3 oni robią tylko to, 2 oni robią musujące i zwykłe wino, a już to rośnie powoli, powoli i to idzie na dobry kierunek.
A najlepsze wina musujące produkowane metodą tradycyjną można spróbować na winnicach w Krośnie i okolicy.